Wola Boga, wola Boga, co się stało? Scholowali nam samochód. czterysta dolarów musieliśmy zapłacić, by go odzyskać. Więc teraz już nie ryzykujemy, stajemy jednak na parkingach. dziesięć dolarów za godzinę czasu. Ha, no cóż, ale e, po załamce, po każdej burzy przychodzi słońce, więc idziemy na grób Marylin Monroe. Joluś, to jest ta dziewczynka, co zagrała kiedyś do takiego telewizora, osiem lat miała i na tej premierze zniknęła i takie fatum było. Nie wiem, czy kojarzysz taki.
Wiem, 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 wiem.
Ona tak do telewizora po prostu.
Tak, ale ja przyszłam tutaj do jed- dla jednej osoby.
No dobrze, Jackie Collins.
Ojeju.
Truman Capote. Jolu. Ku pamięci Marylin Monroe od jej wielu fanów. Hugh Hefner. Założyciel Playboya.
Obok niej?
No, on sobie zażyczył, od razu wykupił przy niej.
Zrób mi. Naprawdę on sobie przy niej?
Tak.
Postawiłam buziaka sobie.
Piątek, siódma rano. Jesteśmy już na Stanowej, to się mówi, bo to jest Stanowa, nie międzystanowa jedynka.
Mamy zakwasy.
Mamy zakwasy, tak, po górach. No i plan na dzisiaj jest taki, że zmierzamy tą jedyneczką, bardzo podobno krajobrazową, do San Francisco. No, wczorajszy dzień po prostu, no, troszkę nas zniszczył. czterysta dolarów to jest tysiąc sześćset złotych. No dało nam to w kość, ale no, żeśmy się już troszkę pozbierali, troszkę trzeba podejść do tego optymistycznie. No boli, boli, ale no w końcu to są pieniądze, i które można później przez całe życie nawet odrabiać. Chciałem zobaczyć wieloryby na żywo. Był taki plan wyruszyć po prostu w głąb oceanu. Znaczy no nie, trochę za grubo powiedziane, do takiej zatoki, tak? Nie wiem, czy tam, ale widać chyba brzeg jest. Po pięćdziesiąt dolarów miało być od osoby. Zobaczyć wieloryby w ich naturalnym środowisku, no coś pięknego. No ale musimy teraz zacisnąć pasa. Ale też muszę przyznać taką ciekawostkę, że na parkingach, na takich rest area, na których się zatrzymujemy, są ostrzeżenia dotyczące węży. Yy, wiem, że też słyszałem, że mogą też istnieć yy, na przykład skorpiony, ale akurat nie wiem, czy tutaj. Na pewno gdzieś tam w Dolinie Śmierci to mogą być. Ale tutaj no, trzeba uważać na, na węże.
Jakiś kuter rybacki rozbity, wyrzucony na morze. Tą flagę z góry bym chętnie zgarnął. Kurczę, no. Pierwszy raz coś takiego widzę. U nas to nawet złomiarze by po niego weszli, go rozebrali. Taka ciekawostka na drodze nas zastała.
A jednak wykręca, zobacz, będzie jeździł z nami. Teraz nas przepuszcza, ale ja.
Budują drogę. Trzymaj kamerę.
Ale jaja.
I mamy teraz pilota. Nie gadaj, że tylko do tego kawałka. I my potrzebowaliśmy pilota. Pilot car, follow me. Ty no żarty, że tylko na tak...
Jednak. Ale chociaż jeszcze niech coś robią, a oni w ogóle nic nie malują, stoją i tylko nas przepuszczają na, na zmianę.
Ty no serio?
Może myślał, że nie trafimy drogą, nie trafimy.
Serio? Do czegoś takiego potrzebowaliśmy pilota? Okej. Point Pedras Blancas. No po prostu coś niesamowitego.
No i tak naprawdę rzecz biorąc, idziemy w ślepo jedynką, bo nawet nie sprawdziłem, czy ogólnie jest przyjezdna, ponieważ tutaj bardzo często występują różne osuwiska ziemi. Nie wiem, czy to było rok, czy dwa lata temu. Było takie osuwisko, które po prostu no, zablokowało drogę na bardzo, bardzo długo. No i właśnie teraz przed nami musiało wystąpić niedawno jakieś znowuż osuwisko. I takie odnoszę wrażenie, że ta ziemia się tak co trochę osuwa, bo tam jakiś kurz powstaje po prostu na całej ścianie. I są remonty drogowe, albo oni celowo jakby osuwają tą ziemię, żeby ona, znaczy żeby to było kontrolowane takie osuwisko. I przepuszczają nas co trochę, a najfajniejsze jest to, że w tym rejonie, już nie wspominając, że o, in- o internecie to zrobimy w ogóle inny materiał, bo żeśmy wydali pięćdziesiąt dolarów, w ogóle go nie mamy. E, natomiast po prostu tutaj nawet nie ma zasięgu na telefon. Ale to może dlatego, że jesteśmy jakby na granicy z niczym, tak? A tutaj po prostu wieś jest jedna na kilkadziesiąt kilometrów, więc no po co tu stawiać anteny, tak? Tutaj po prostu no, wystąpiły potężne osuwiska, albo to są jakieś kontrolowane osuwiska, no ciężko mi jest powiedzieć.
No na pewno to likwidują i robią, moim zdaniem to robią tutaj, widzisz, sami kruszą specjalnie i robią, żeby to zabezpieczyć.
Moim zdaniem...
Bo to się za bardzo obsuwa. Tu się poobsuwało im, o, patrz. Przecież niemożliwe, że taka droga była, to się po prostu obsunęło wszystko.
No.
I właśnie chciałem się w tej pięknej turkusowej wodzie wykąpać i wypłukać się w tym wodospadzie. Taki mały, kameralny, ale jak zajebisty. Ale moment, jest tam zejście?
Lepiej widać.
Ale tu jest chyba szlak i można zejść.
Ale to musi zejść wtedy, kiedy to
Nie, bo tutaj zobacz, tutaj idą. Jola, tutaj tą.
Nie widzę właśnie. O, właśnie.
Idziemy? Tam po prawej stronie to są całe plantacje truskawek.
One of those things, don't know what you have until it's gone. This is the New Air One with Shafe and Lee.
I sami Meksykańcy w polu.
Shape is having a, a hard time today.
You might be able to relate to this. Uh, I feel like I'm lost. Totally lost without this.
Because you forgot this.
After Jesus Culture and Love Has a Name on the New Air One.
Ale całe samochody, zobacz, tam dalej. O, następny. Nawet tojtoje im postawili. A to też truskawki?
Tak, wszystko.
I zobacz, jak pole podgradzane są. Żebyś nie mogła wejść. Bo to jest prywatne rancho.